Jeżeli jeszcze nigdy nie usiadłeś na własnych okularach, ani nie szukałeś okularów po całym domu, mając je cały czas na czole, to ten film nie jest dla ciebie. Możesz przeskrolować, pomogę ci. Właśnie przy takiej pogodzie nie lubię okularów. Ale jeżeli dzień zaczynasz od macania szafki nocnej w poszukiwaniu oprawek okularów i niestety nikt nie wymyślił wycieraczek do okularów jeszcze. Chociaż raz wyczyściłeś szkła brzegiem polara, który miał zamek na końcu albo guzik i porysował ci niemiłosiernie szkła, to ten film jest dla ciebie, dla twoich oczu i dla przyszłości. Twojej przyszłości, w której nie musisz się zastanawiać, czy okulary masz w kieszeni, na nosie czy w lodówce. Zaczynamy. 13:58, na 14 jestem umówiony. Nie mogę wam jeszcze mówić, co się dzieje. Lekarz powiedział, że po wszystkim będę mógł wreszcie spojrzeć prawdzie w oczy. Idę. Dzień dobry. Byłem umówiony na 14. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie powiem, że się nie denerwuję trochę. Dzień dobry.
Ja wiem, że pan już na kwalifikacji denerwował.
Dzień dobry.
To jest koleżanka Magda.
Dzień
Ta od
Witam serdecznie, Magda Drabek.
dobry pani.
soczewek. Ta od soczewek.
Dzień dobry pani, bardzo miło panią poznać. Te najlepsze na świecie. Soczewki są różne. Przed zabiegiem na pewno na kwalifikacjach lekarz wam dobierze odpowiednie, tak jak i mnie dobrał. Natomiast ja mam wybrane właśnie, bo cały czas mi się myli, spiralne, tak, spiralne. Proszę pani, ja się na pamięć czułem tego, że to będą skrętne soczewki i cały czas się mylą skrętne ze spiralnymi i sferyczne, i toryczne, i hiperbaryczne. Hydrofilne, no ale nic, to nie o tym ten film, a poza tym mnie się może mylić, bo ja nie jestem specjalistą.
Nic panu nie oferuję niestety.
Proszę panią, nie co, nie co?
Dzisiaj nie mogę panu nic zaoferować.
Myślałem, że nic panu nie zoperujemy dzisiaj. W sumie. Wiecie co, mnie się zawsze zabieg, taka operacja właściwie, no nie, to jest zabieg, to mi się kojarzyło z chłodem takiej sali operacyjnej jednak. Tak jak wiecie, w ostrym dyżurze, czy tam w jakimś innym serialu, nie? A tymczasem tu w tej klinice wszystko odbyło się w atmosferze, nie wiem, prawie że rodzinnego obiadu niedzielnego. Z tym, że zamiast rosołu były soczewki.
Pójdzie szybciej pan.
Nie mogę jeść, po co taka od 6 godzin nic nie jem.
Lubimy tak drażnić <laughs> jedzonkiem.
Dobra.
Nie.
Istotnie 6 godzin nie jadłem, no bo tak miałem napisane, takie były wymogi tego zabiegu. 2 tygodnie wcześniej masz łzy w oczach. Nie dlatego, że się boisz i płaczesz przed zabiegiem ze strachu, tylko po prostu masz łzy sztuczne, które sam sobie musisz wkrapiać po to, żeby zmiękczyć rogówkę i przygotować gałkę oczną do dnia zabiegu, żeby ona była taka mięciutka. Dlatego jest w dzień zabiegu zero tam jedzenia przez 6 godzin, przed samym zabiegiem 2 godziny już pić nie można. No i trzeba zabrać lekkie ciuchy i I klapki. No właśnie. Dobrze, że nie wziąłem dwóch lewych, bo to byłyby lewa sprawa tutaj tak to. Ale nie, ale jedna noga zadowolona, prawa jest okej, mówi, wszystko się zgadza. No nie wiem, no po prostu wziąłem dwa prawe klapki. Nie wiem, z nerwów, z pośpiechu, nie wiem. Ale dobrze, że nie zrobiłem odwrotnie na przykład, czyli że nie nawilżałem sobie stóp przez ostatnie 2 tygodnie, a klapek nie próbowałem założyć na oczy. Także też dostrzegam jakieś plusy. Bo miałem plusy właśnie, plusy i minusy miałem. No i trzeba było to właśnie soczewkami załatwić.
Panie Łukaszu, wszystko okej, dajemy radę.
Tak, tak.
Dajemy radę. Dobra, powodzenia, za chwilę będzie pan już po.
Dobrze. Wchodzisz, tam jest przebieralnia, szatnia, tam się przebierasz, oni ci jeszcze zakładają fartuch, taką śmieszną czapkę potem zakładają. No i jak już jesteś taki przygotowany, ubrany, to ci dają kropelki do oczu. Co kilka minut ci dają coraz więcej, aż do momentu, kiedy poczujesz, że już nie czujesz oka. Że już nie czujesz.
Jeszcze słuchaj, da, to jeszcze znieczulenie nie
Już nie czuję w oczach już niczego.
Nic, bardzo dobrze.
Także dobrze już. Także dziękuję bardzo.
No to
Już wychodzę.
<laughs> Może do domu.
Jeszcze.
I teraz najciekawsze, jeżeli wy myślicie, że największą obawą i nie wiem, jakimś strachem przed tym zabiegiem jest sam zabieg, to się grubo mylicie. Bo najwięcej ofiar, dobrze powiedziałem, bo mężczyźni, najwięcej ofiar po prostu to są mężczyźni i to młodzi mężczyźni.
Teraz tak, założę panu wenflonik, bo pan doktor anestezjolog jest na sali, troszeczkę daje leku, żeby się pacjent nie denerwował.
Mhm.
Oddychamy oczywiście.
O, dobra uwaga.
Bo już ci mężczyźni to niestety różnie to bywa z tymi mężczyznami.
<laughs> Fiknął pani który kiedy?
O, ile razy! Jak się pan zapyta tutaj doktora, to szczególnie mamy takich młodszych, <laughs> takich całkiem, bo mamy takich różnych wiekowo.
Co pani powie? Młodsi fikają.
To ci młodzi często, często mam tutaj właśnie, dlatego pytałam, czy pan nie mdleje podczas kucia, no bo niestety zdarza się.
Ale ja nie jestem młodszy, to pani widzi już to. No, tu wam pokażę, jak już na salę operacyjną wchodzę. Tak, za chwileczkę ma się zacząć zabieg. Ja jestem lekko zdenerwowany, jeszcze nie dostałem nic do wenflonu, także mam prawo być zdenerwowany.
Nie stresujesz się.
Nie, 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 nie.
Wcale.
W ogóle.
Jeszcze jestem całkiem przytomny i nagle słyszę pielęgniarkę, która pyta o coś, czego bym ja się po prostu nie, nawet nie, we śnie bym nie pomyślał, że ona o to może zapytać. Mówi, malujemy pana? Malujemy pana? Siadam.
Siadamy.
Nie zdejmujemy butów.
Nie, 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 nic. Na razie się nie kładziemy, siadamy.
Siadamy. Okay.
Malujemy pana?
No.
Patrzymy sobie w oczy, dobrze? W oczy patrzymy.
On zaczyna coś majstrować przy moich oczach, a ja siedzę i usiłuję sobie przypomnieć, kurde, jak ja się tu zapisywałem, to czy oni w ofercie jeszcze jakąś reklamę mieli, że oprócz wymiany soczewek mają też, nie wiem, tatuaże albo jakiś makijaż permanentny. Mówię, bo co on przy tym oku robi? Nie wiem, może coś się pomyliło, może coś w dokumentach, a może ja bez okularów kliknąłem coś nie tak i teraz... No co teraz będzie? Najgorzej to ja sobie myślę, jak ja się żonie wytłumaczę, która myślała, że ja wyjdę z nowymi oczami, a ja co, wyjdę z nowym permanentnym makijażem, brwiami, z eyelinerem 24H waterproof?
Teraz będzie wyznaczona oś oka.
No, na szczęście to się okazało, że te osie wyznaczali, czy coś tam w oczach, coś tam wyznaczali. Dobra, jest wygodnie, super.
Dobra. No i teraz to, co lubimy najbardziej.
Najlepszy lek na świecie, proszę pana.
Tak.
Słyszeliście to? Ona powiedziała, że to najlepszy lek na świecie. Tak powiedziała.
Najlepszy lek na świecie, proszę pana.
Tak.
Troszkę zaszczypię, ale
To dobrze.
Troszkę może zaszczypać, ale zaraz będzie.
zaraz będzie pan czuł błogą przyjemność.
Okej. Najlepszy lek na świecie? Ona to, słuchajcie, powiedziała z przekąsem, ewidentnie z przekąsem. Przecież oni wszyscy mogliby książki napisać, co pacjenci wyprawiają po podaniu wenflonu szczęścia. Ja niestety też wiem. Wiem, bo po prostu wtedy nie wiedziałem, że to tak działa, ale miałem niestety włączoną kamerę i niestety obejrzałem swój taki, można powiedzieć, <laughs> powenflonowy występ.
Dam do ręki.
Chciałem się z wami pożegnać, ponieważ to, co tu nastąpi, jest ściśle tajne.
Tak jest.
Ja podpisałem szereg umów różnego rodzaju.
Panie Łukaszu,
Ja
Dobra, panie
kończymy.
będę...
Łukaszu.
Poczekajcie, poczekajcie, nie przyspieszajcie niczego.
No.
Pamiętajcie, te parę minut nie zbawi. Ja byłem przekonany naprawdę, że nawijam po prostu zespół, umiera ze śmiechu, zaraz mi w ogóle przerwą zabieg i będą mnie oklaskiwać i lajkować. Tak sobie myślałem chyba. Nie wiem, co myślałem w ogóle. Bo ja, jak zobaczyłem to nagranie, to zobaczyłem, że ja po prostu leżałem sobie z boku, nikt nie zwracał na mnie uwagi, a ja sobie po prostu gaworzyłem te banialuki. Wiecie, że najbardziej emocjonalne filmy bazują na tym, że ludzie chcą poznać prawdę.
No bo żeś coś tak krzyczała na mnie. Gdzie żeś dała?
Ja nie znam tej prawdy dzisiaj, już się decyduję na ten film tu, na operację oczu. Powierzam moje życie oczne tej firmie. Powierzyłem życie oczne. Co to za jest pomysł? Ja powiem wam, że ja nawet tego po szklance spirytusu na bym tego nie wymyślił. Powierzyłem życie oczne. Ja nie wiem, co się działo potem, znaczy wiem, co się działo, tylko nie nagrane jest, bo kamera wyszła, po prostu w asyście pielęgniarki uroczyście wyszła i już była operacja, ale kamera wyszła, ale nagrywała cały czas dźwięk, bo dźwięk był przypięty tu, pod tym fartuszkiem. Więc dzięki temu wiem, bo sobie to potem sprawdziłem, że sam zabieg wszczepiania soczewek trwał u mnie 23 minuty.
To teraz proszę pana, żeby pan wiedział, co się będzie działo. Nic nie będzie boleć, ale nie wolno się panu ruszać. Musi pan sobie leżeć spokojnie. Po oku będzie lała się woda, będzie pan słyszał, że my tutaj rozmawiamy. Nieraz coś będziemy do pana mówić.
O szczegółach samego zabiegu opowiem Wam w aplikacji mobilnej. Będzie dostępny taki duży film, w którym będzie wszystko. Tutaj macie kod QR, w opisie link do aplikacji i tu powiem więcej. Niespodzianka, ponieważ w związku z moim nowym darem, to jest dar, życie bez okularów, to Wy też możecie ściągnąć aplikację bez opłat. Natomiast teraz Wam opowiem, co było po samym zabiegu i pokażę Wam od razu za pomocą techniki montażowej, co ja widziałem bezpośrednio po zabiegu. Nie, nic nie widzimy.
Tak?
Znaczy widzimy, ale widzimy, ale wolałbym zamknąć oczy, bo mnie piekło.
Nie? Jeszcze nie? Na razie? To. Dobrze, ale usiądź sobie, to siadamy. Tak, tutaj z tyłu już jest ten.
Dobra, okej. Chciałbym pierwsze doznanie pooperacyjne. Nie wiem, co widać. Coś widać pewnie. Bardzo Pani dziękuję jeszcze raz. Do widzenia. Do widzenia. Idę. Idę w nowe życie wchodzę.
Tak jest.
Wchodzę w nowe widzenie świata. Wchodzę w nowe życie, słuchajcie. Bo jest tak, że ja wam powiem coś. Ja mam coś na oczach, ale ja już widzę ostro. Ja już panią Mirkę widzę ostro, wszystko co trzeba widzę, to świetnie. Żonę moją widzę. Czekaj. Tak.
Kurde. Nie będziemy, to będę tak.
Tylko niech pan weźmie klapki, parę takich samych.
Dwa, bo ja wziąłem dwa prawe na
Prawy, lewy.
Wiem.
przykład, nie?
Dobra, okej, w porządku.
Bo on wziął dwa prawe.
Nie, ja chyba.
Wie pan, a ja jestem lewakiem, generalnie powinienem mieć dwa lewe. <laughs> Więc to jest ponad podziałami. Ta klinika jest ponad podziałami, proszę. Tylko nawet moje klapki wiedzą, że tu prawi przychodzą w prawych, lewi w lewych.
I wszyscy wychodzą zadowoleni.
A im wszystko. A cena? Ja jestem po, gość jest przed.
Ja czekam, tak, dokładnie.
Tak.
Zobaczymy, co będzie.
Tego dnia był ze mną na zabiegu pan Darek. Pan Darek, który zobaczył mój film w internecie i zdecydował się też na zabieg. No i tak los rządził, że tego samego dnia razem mieliśmy. Ale tutaj chcę wszystkim powiedzieć, że decyzja, którą odkładamy przez lata, może zająć po prostu parę chwil i dać coś nowego, coś, co wygląda jak po prostu nowe życie. Ja tu siedzący bez okularów, zaledwie tydzień po zabiegu, jestem żywym dowodem na to, że warto i żeby nie kończyć tego banałem, pożegnam się z wami filmem, taką rolką, którą nagrałem dzień po zabiegu, prowadząc samochód. To najważniejsze wam chciałem powiedzieć, bo jeszcze nie ostro widzę trochę na odległość tam, ale tu już na bliży bardzo ostro. Mówili, bliż wraca natychmiast. Nie wiedziałem, że życie jest tak nasycone kolorami. Te soczewki dały mi jakieś nowe spojrzenie na świat, o którym zapomniałem, bo pewnie jako dziecko ten świat wydawał się taki kolorowy. No i w miarę upływu lat człowiek o tym zapomina. A teraz dzięki nowym oczom wraca. Naprawdę świat jest piękny, życie jest piękne. Polecam wam bardzo, wymiana oczu. Perfekcja.
Mówię niestety, bo mnie żona opieprzyła, że się pić. Ale naprawdę wczoraj było ciężko, więc lekarstwo połączone z tym.
Przespałem tą noc, jest już nie ma szóstej. Piąta jest.